Szczęść Boże! Witam wszystkich bardzo serdecznie w trzecią niedzielę Adwentu, niedzielę Gaudete, niedziela radości. Niedziela dnia dzisiejszego jest oczekiwaniem na przyjście Pana Jezusa, co symbolizuje mniej więcej właśnie kolor szat liturgicznych kapłana, kolor różowy. Skąd pochodzi ta dzisiejsza nazwa Niedzieli Gaudete? Od antyfony, która rozpoczyna mszę Gaudete in Dominum, radujmy się w Panu. Dzisiejsza Ewangelia, Ewangelia Świętego Mateusza, kieruje nas ku pytaniu, które zadają uczniowie. Zadają oni je w imieniu Jana, Jana, który przebywa w więzieniu, ale również pokazuje nam odpowiedź Jezusa, która jest nieoczywista, która jest bardzo ważna i pewnie która jest troszeczkę inna, niż byśmy się spodziewali. Na pierwszy plan dzisiaj, w dzisiejszej Ewangelii, wysuwa się słowo radość. Nie tyle ono płynie z niedzieli Gaudete, czyli z tej radości, ale z oczekiwania na przyjście Pana Jezusa. Z oczekiwania i nawrócenia, które jest dla nas bardzo ważne. Nawrócenia, zwrócenia się ku Jezusowi, ku Jego czynom, ku temu, co On nam przynosi. Nawróceniu naszego serca. Ale kiedy mówimy o nawróceniu, ważne jest też zaufanie. Zaufanie jest nam potrzebne do pełnego otwarcia się na Boże Słowo, na Boże czyny, na Boże działanie. Na Boże działanie, które spełnia się w proroctwie, które spełnia się w Chrystusie. W dzisiejszej Ewangelii według świętego Mateusza Jan, przebywający w więzieniu, wysyła uczniów z pytaniem. Jan, który przeżywa pewnie trudny czas, jest uwięziony, czas dramatyczny, czas, w którym myśli nie tyle o sobie, ale nadal w centrum stawia Chrystusa. Jan prorok, który jest człowiekiem modlitwy, jest człowiekiem, który ma też chwilę zwątpienia. Chwilę zwątpienia, w której nie boi się zadać pytania. Pytania bardzo ważnego. Pytanie w imieniu Jana Jezusowi, do Jezusa kierują jego uczniowie. Czy Ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać? Tego pytania, jak widzimy, Jezus nie bagatelizuje, nie zostawia uczniów bez odpowiedzi, ale też nie odpowiada w sposób oczywisty. Odpowiada w sposób Typowy, można powiedzieć, dla Chrystusa. Nie odpowiedział: tak, jestem Mesjaszem, jestem Bogiem, tak, to ja. Właściwie zakończyłby na tym rozmowę, nic by się nie działo. I myślę, że kiedy by w ten sposób odpowiedział, w uczniach, w tych, którzy też pewnie się przysłuchiwali temu wydarzeniu, nie zostałoby zasiane małe ziarenko. Nie zostałaby takie pytanie, kim tak naprawdę jest ten człowiek. Konkretna odpowiedź mogłaby się z jednej strony spotkać z niezrozumieniem Jezusa, mogłaby się u innych spotkać z odrzuceniem. No jak to? On mówi, że jest Bogiem. To było nie do pomyślenia, co zresztą widzimy później w późniejszej części, na dalszych kartach Ewangelii, kiedy jest Jezus skazany na śmierć. Jezus odpowiada inaczej. Odpowiedź Pana Jezusa brzmi: idźcie i oznajmijcie Janowi to, co słyszycie i na co patrzycie. Niewidomi wzrok odzyskują, chromi chodzą, trędowaci zostają oczyszczeni. Głusi słyszą, umarli zmartwychwstają. Ubogim głosi się Ewangelię. Wskazuje to na czyny, na to, co Jezus robił, na to, w jaki sposób Jezus działał. Mówił do tych, którzy byli głównie też świadkami Jego działalności. Jezus nauczał, Jezus uzdrawiał, wypędzał złe duchy, ale żadnej z tych rzeczy nie czynił w ukryciu. Pewnie jedni w tych czynach Jezusa upatrywali sobie jakieś złe działanie. Pewnie upatrywali sobie to, że nie przemawia przez niego Bóg, że to czary, magia, czy po prostu kłamstwo, żeby tylko pozyskać więcej słuchaczy, większą liczbę tych, którzy będą za nim chodzić. Ale dla wielu osób to, co widzieli, to, czego mogli doświadczyć, było zwrotem w życiu. Było nawróceniem, otwarciem się na czyny i na gesty Jezusa. I to jest droga serca. To jest droga do Boga. Boga, który jest Bogiem miłości, Bogiem miłosierdzia i Bogiem czynu. To droga, która nie jest drogą na siłę, bo Jezus nikogo na siłę nie wciągał. Pokazywał, wskazywał drogę, a to my musimy odpowiedzieć na to pytanie, czy my chcemy. To my musimy odpowiedzieć sobie, czy chcemy wrócić, czy chcemy się nawrócić, czy chcemy tą drogą Jezusa podążać.
A żeby podążać drogą Jezusa, to kolejne ważne słowo to zaufanie. Nie jest ono proste, ale zaufanie jest otwarciem się na proroctwo, jest otwarciem się na to, co spełnia się właśnie w Jezusie. Nie poza Nim, nie w czymś, co jest obok. Wszystko dzieje się właśnie w Jezusie. Uczniowie Jana, zadając pytanie tak naprawdę w jego imieniu, ale pewnie też chcieli znać odpowiedź na to pytanie, bo też oczekiwali Zbawiciela. Szukają, zadają pytanie, ale gdzie? Ale komu? Zadają to pytanie Chrystusowi, czyli pytają u źródła. Nie szukają odpowiedzi gdzieś między ludźmi, nie szukają odpowiedzi u tych, którzy widzieli. Szukają odpowiedzi u samego Jezusa. I tak zastanawiam się nad tym, czy my dzisiaj też potrafimy zadać to pytanie. Panie Jezu, kim Ty jesteś? Ale kim Ty jesteś dla mnie? Czy to Twoje posłannictwo, czy Twoje proroctwo jest dla mnie, czy ja w tym jestem? Z jednej strony możemy mieć jeszcze inne pytania dotyczące naszej wiary. Może z czymś się tak po ludzku nie zgadzamy. Może coś nam się po prostu nie podoba. Może dzisiejszy świat pokazuje nam zupełnie coś innego. Więc Jezu, dlaczego ja mam iść właśnie tą Twoją drogą? Dlaczego ona jest lepsza? Dlaczego jest lepsza niż ten taki moje świeckie podejście do życia? Dlaczego mam iść po Twojemu, a nie Ty będziesz prorokiem po mojemu dzisiaj? Zastanawiamy się czasem nad pewnymi pytaniami, które nas dręczą. Nie zadajemy ich. No właśnie, dlaczego? Tak szukając odpowiedzi, kilka takich myśli przyszło mi do głowy. Dlaczego my dzisiaj Jezusa nie pytamy? Może dlatego, że wyuczyliśmy się kiedyś formułek, nauczyliśmy się tego w szkole, na katechezie, jakże oczywiście ważnej, ale powielamy to przez całe nasze życie, od dzieciństwa po dorosłość. Może nauczyliśmy się być kimś ważnym albo ważniejszym niż Jezus, czyli stawiamy siebie powyżej, powyżej Boga, powyżej Jezusa. A może po prostu ja jestem człowiekiem wykształconym, mam rodzinę, mam pracę, mam taki czy inny zawód. Wiem, mogę to porównać do tego, czy jestem katechetą, kapłanem, ojcem, matką, osobą żyjącą samotnie.
Dlaczego ja mam takie pytania zadawać? Przecież ja wiem. Ja wiem, kim jest Jezus dla mnie. Ale czy na pewno? Ta Ewangelia, to czytanie, to przygotowanie, rozważania zaczęłam sama zadawać właśnie to pytanie. Czy jako człowiek wykształcony mam odwagę zadać to pytanie Jezusowi? Panie Jezu, kim Ty jesteś dla mnie? Kim Ty jesteś w moim życiu? I Jezus, jak widzimy, nie odsyła uczniów bez odpowiedzi. Jezus nie odsyła ich, że to pytanie nie na miejscu, że nieodpowiednie. No jakże mi takie pytanie zadawać? Odpowiada. Więc jeżeli wtedy, jeden na jeden można powiedzieć, odpowiedział uczniom, to mi też odpowie. To też odpowie na moje, na twoje pytanie. Nawet jeśli ono będzie dziwne, nieodpowiednie, a może uważam, że ono jest tak proste, a czasem na to właśnie proste pytanie niestety nie znam odpowiedzi, bo wydaje mi się, że znam odpowiedź. Jezus nie dziwi się pytaniu, które stawia Jan. Jan prorok, człowiek modlitwy. Nie gorszy się tym pytaniem, ale na nie odpowiada. Można się zastanowić, gdzie pytać, gdzie szukać. W dzisiejszym świecie, w tym zabieganiu, mamy trzecią niedzielę Adwentu. Czy udało mi się w tym Adwencie usiąść i zapytać? W cieniu może swojego domu, gdzieś w jakimś miejscu, w którym mam możliwość wyciszenia się. Czy w kościele, czy w czasie adoracji, w czasie modlitwy. Czy udało mi się zapytać Jezusa, czy poświęciłem ten czas na właśnie to spotkanie z osobą żywego Jezusa? Nie tego z książki, nie tego z dokumentów czy innych teologicznych wywodów. Jezusa prawdziwego, Jezusa, którego mogę spotkać właśnie w modlitwie, w adoracji. Jezusa, którego mogę spotkać w sakramentach. W sakramencie pokuty, czy w sakramencie też Eucharystii. I tam powinniśmy szukać odpowiedzi na to pytanie. Ale też nie można bać się zadać pytania Jezusowi. Nie patrzeć na swoje wykształcenie, nie uważać siebie ponadto, bo właśnie w modlitwie Pokazujemy w tym, że chcemy z Jezusem porozmawiać, pokazujemy, że On jest dla nas ważny. Ale może być sytuacja, w której nie czujemy Jego obecności w swoim życiu. Więc jak nie czuję, to Go chyba nie ma. Jest. Jest blisko, przygląda się, czeka. Może właśnie w tej modlitwie, może właśnie w tym pytaniu, tej trzeciej niedzieli Adwentu dzisiaj, Jezu, kim jesteś? Kim jesteś w moim życiu? Może właśnie dzisiaj na kartach tej Ewangelii usłyszę odpowiedź. Ale muszę wziąć Ewangelię, muszę zapytać, muszę stanąć przed Jezusem. Oczywiście ważne są wszystkie dokumenty Kościoła, żeby tego tutaj też nie umniejszać, tego, czego nauczyliśmy się w czasie swoich katechez szkolnych, tego, co wynieśliśmy z domu. To wszystko jest ważne. Ale spotkanie z żywym Jezusem, Jezusem w czynach, Jezusem, który działał, Jezusem, który działa również dzisiaj, jest bardzo ważne. To otwarcie się na Chrystusa, który chce działać w moim życiu, tylko ja muszę Mu na to pozwolić. Jest to takie prawdziwe poznanie Pana Jezusa. Dlaczego dzisiaj to pytanie ma znaczenie? Ponieważ dzisiejszy świat bardzo biegnie, wręcz można powiedzieć goni. Nie zawsze mamy czas na zastanowienie, wracamy z pracy, ze szkoły, z różnych swoich obowiązków zmęczeni. I wchodzimy w to, co jest dzisiaj, w moje obowiązki, w to, co sobie zaplanowałam, to, co muszę wykonać. Dzisiejszy świat troszeczkę nam pokazuje, że Jezus jest nieodpowiedni na ten świat, że moja wiara też nie jest dobrym wyborem, bo to coś staromodnego, coś, co się nie wpasowuje w społeczeństwo, w kulturę, czy w różne inne elementy naszego życia. Pokazuje się nam czasem Jezusa, który nie jest tym, który pasuje do XXI wieku. Dzisiejszy człowiek to najlepiej człowiek wolny bez Boga. No niestety właśnie tak nie jest. Człowiek, który chce być wolny, to człowiek, który swoje życie właśnie powierza Panu Bogu, który z Nim idzie, który z Bogiem, z Jezusem potrafi współpracować, który w swoich trudnościach potrafi powiedzieć, że jest coś nie tak, że mam dzisiaj Gorszy dzień i powiedzmy, moja wiara zaczyna upadać. Ale Jezus zaprasza mnie do tego, żeby ją odnowić, żeby tak jak mówiłam wcześniej, czerpać radość z nawrócenia, ale właśnie zaufać, zacząć od tego. Jezus mówi na końcu: błogosławiony ten, kto nie zwątpi we mnie. Błogosławiony, czyli szczęśliwy, ten, który nie wątpi w Jezusa, ten, który w dzisiejszym zabieganym świecie, czasem nawet w takim świecie przebodźcowanym, potrafi znaleźć czas na modlitwę, na adorację. Kiedy ułożymy to właśnie w ten sposób, ten nasz dzień, nasz plan, kiedy Jezus będzie w tym centrum naszego życia, to cała reszta też będzie się układała. To też znajdziemy czas dla bliskich, znajdziemy czas dla przyjaciół, na jakąś formę relaksu czy odpoczynku. Czas próby dla apostołów był wtedy, kiedy, takiej największej próby, kiedy Jezusa skazano na śmierć. Nawet święty Piotr nie potrafił powiedzieć, że tak, ja go znam, ja jestem jego uczniem, ja wiem, kim on jest. Więc co dopiero my, którzy z Panem Jezusem żyjemy te 2000 ponad lat temu, po narodzeniu Pana Jezusa, żyjemy czytając o Nim z kart Ewangelii, czy w ogóle z całego Pisma Świętego dowiadujemy się. My nie mieliśmy tej możliwości tego namacalnego spotkania. Mamy dużo trudności, mamy różne sytuacje życiowe. Każdy z nas jest dzisiaj może na zakręcie życia, może na prostej, może nawet nie widzieć się jeszcze tego światełka w tunelu, ale może właśnie ta Ewangelia, Ewangelia trzeciej niedzieli Adwentu będzie właśnie Ewangelią, która otworzy. Może nie wszystko, ale może da tą nadzieję właśnie dzisiaj. Nadzieję na radość, na to otwarcie się na Boże czyny. Zdarza nam się niestety czasem patrzeć na Pana Jezusa tak po ludzku, tak jak kiedyś Izraelici. To oni myśleli, że będzie tak, jak im się wydawało, tak jak wyobrażali, tak po prostu, takimi ludzkimi oczami. Dla nas też to, no, zdarza nam się, że tak patrzymy, tak układamy Boży plan według siebie. W dzisiejszej Ewangelii Jezus potwierdza misję Jana. Potwierdza tą ciągłość Bożego planu, Bożego zbawienia, które oczywiście dokonuje się właśnie w Jezusie. To On przynosi Królestwo Boże. Łagodność Jezusa objawia nam się w dobroci Boga. Proroctwo, mesjanizm osoby Jezusa, a tym samym zbawienie ma się dokonać według planu Bożego. Po Bożemu. To Bóg ma dla mnie, to Bóg ma dla ciebie plan. Ale to my musimy też nawrócić się, zaufać i otworzyć swoje serce na ten Boży plan. Aby móc przyjąć Boży plan, a nie mój Boży plan. Bo plan zbawienia to plan Boga. To jest bardzo dobry, to jest idealny plan. Tylko ja muszę się otworzyć. W chwili zwątpienia, ale też i w chwili radości stańmy, postarajmy się stanąć, jeszcze mamy troszeczkę czasu do tych świąt Bożego Narodzenia i zapytajmy: Panie Jezu, kim Ty jesteś dla mnie? Kim jesteś w moim życiu? I może właśnie ta niedziela, niedziela Gaudete, niedziela dająca nam radość. Nie tylko przez kolor różowy szat kapłana w dzisiejszym dniu, ale niedziela, która pokazuje, że Bóg w swoich czynach chce Cię przyjąć, chce mnie przyjąć, chce nas mieć przy sobie, tylko my musimy się otworzyć. I może w dzisiejszej Ewangelii ktoś odkryje zupełnie coś innego. Dla mnie dzisiejsza Ewangelia to przyjęcie Jezusa dzisiaj, w naszych czasach, to siła do bycia z Nim, powiedzenia, że Jezus jest Panem i Zbawicielem. I takie trzy słowa, które tak bardzo dzisiaj do mnie przemawiają w tej Ewangelii, to zaufanie, nawrócenie i radość. Amen. Nazywam się Barbara Grajcar. Z wykształcenia jestem magistrem teologii. Na co dzień uczę młodszych, właściwie najmłodszych, młodszych i nieco starszych. Jestem katechetą w szkole podstawowej numer 2 w Gliwicach w Wilczym Gardle, w przedszkolu gminnym w Smolnicy i od wielu, wielu lat związana jestem również jako nauczyciel katecheta z szkołą społeczną, czyli Społeczną Szkołą Podstawową Społecznego Towarzystwa Oświatowego w Bytomiu Szombierkach. A teraz Ewangelia według świętego Mateusza już w całości. Jeszcze raz.
Spróbuj wysłuchać, a może i w czasie modlitwy wieczornej wrócić do tej właśnie Ewangelii, do słów Jezusa, które dzisiaj przekazuje nam ewangelista Mateusz w 11 rozdziale. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jan usłyszał w więzieniu o czynach Chrystusa, posłał swoich uczniów z zapytaniem: czy Ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać? Jezus im odpowiedział: idźcie i oznajmijcie Janowi to, co słyszycie i na co patrzycie. Niewidomi wzrok odzyskują, chromi chodzą, trędowaci doznają oczyszczenia, głusi słyszą, umarli zmartwychwstają. Ubogim głosi się Ewangelię, a błogosławiony jest ten, kto we mnie nie zwątpi. Gdy oni odchodzili, Jezus zaczął mówić do tłumu o Janie. Coście wyszli oglądać na pustyni? Trzcinę kołyszącą się na wietrze? Albo coście wyszli zobaczyć? Człowieka w miękkie szaty ubranego? Oto w domach królewskich są ci, którzy miękkie szaty noszą. Po coście więc wyszli? Proroka zobaczyć? Tak, powiadam wam, nawet więcej niż proroka. On jest tym, o którym napisano. Oto ja posyłam mego wysłańca przed tobą, aby ci przygotował drogę. Zaprawdę powiadam wam, między narodzonymi z niewiast nie powstał większy od Jana Chrzciciela, lecz najmniejszy w Królestwie Niebieskim większy jest niż on. Oto Słowo Boże.